Witam. Fajny traktorek. Fendt czterysta jedenaście Vario. Świeżo przywieziony. Na skrzyni Vario. Kierunek jazdy tutaj się zmienia. sto dziesięć koni, silnik cztery cylindry turbo Deutscha. Fajna maszynka, prosta. Ładowacz na joysticku sterowany. O, zobaczcie, szybko pracuje. Jest to prosty traktorek, fajny. dwa tysiące trzeci rok produkcji. Na skrzyni Vario. O, bardzo zwrotny, zobaczcie, jak to zawija. Tutaj sobie N-kę wduszamy, już mamy luz. Ustawienia podnośnika, przepływów, hydrauliki, klima, radyjko, szyberdach, fotel pasażera. No i trima trzysekcyjna. Tak funkcjonuje. Zgaszę go, będzie mnie lepiej słychać i wam pokażę z zewnątrz. Trima czterysta sześćdziesiąt pięć Professional, Professional z amortyzacją. I jest jeszcze przedni tuz w tym ciągniku. Opony mamy z przodu czterysta dwadzieścia, sześć pięć, dwadzieścia cztery, Firestone, siedemdziesiąt procent bieżnika. Ładowacz solidny, do ramy przykręcany, tak jak widzicie. Jest miękka ośka w tym ciągniku. Z tyłu również Firestony pięćset dwadzieścia siedemdziesiąt na trzydzieści osiem. Z tyłu jakieś tam czterdzieści do pięćdziesięciu procent tego bieżnika. Zaczep dolny hak, szyna do górnego, cztery pary wyjść. E H R na błotnikach. Rok maszyny dwa tysiące trzeci. Ładny, zgrabny ciągniczek.
Taki bardzo uniwersalny. sto dziesięć koni, no piszą, że sto osiemnaście, moc maksymalna według katalogu, pięć ton dwieście wagi, sześć i pół tony udźwig podnośnika z tyłu. Także no nie jest to taki mały traktor, to jest całkiem porządny sprzęt. Miękka ośka, jak widzicie. No i jest przedni tuz, także naprawdę dobrze wyposażona maszyna. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania, do pojeżdżenia u nas na placu i do zakupu. Mamy naprawdę duży wybór, duży, duży wybór ciągników. I zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Pozdrawiam.